Odkrycie Monte Gargano, góry Świętego Michała i jego sanktuarium w Apulii we Włoszech jest jak znalezienie jednego z niewielu miejsc, gdzie można poczuć Bożą obecność i imponującą historię, którą to miejsce przechowuje. W tej niezwykłej jaskini święty Michał nakazał zbudować sanktuarium i mówię nakazał, ponieważ jego słowa są wyryte w kamieniu blisko wejścia do jaskini, która została przekształcona w bazylikę. Rozkaz, który wydał święty Michał, brzmiał, aby zbudowano tam bazylikę dla pokoju Bożego, a jego słowa zapisane w kamieniu to: Ja, Michał, oznajmiam ci. Te słowa są naprawdę imponujące. Ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą, domem Boga i bramą raju. Kim jest człowiek, aby być godnym przebywać w tym miejscu? Nie tobie decydować, co tu będzie. Ten majestatyczny kamień stanie się bazyliką nazwaną moim imieniem dla pokoju Pana. I tak się stało.